Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 10 ciekawostek, o których najprawdopodobniej nie wiedzieliście. Widoczny tatuaż na naszym ciele obniża szanse znalezienia pracy aż o 61%. Wiedzieliście, że jest więcej form życia na naszej skórze niż wszystkich ludzi na Ziemi? Nie da się ułożyć żadnego polskiego słowa, używając tylko i wyłącznie dolnej części klawiatury od Z do M. Przeciętna kobieta spędza ponad rok swojego całego życia na wymyśleniu, w co się ubrać. Z kolei mężczyźni spędzają ponad rok życia na patrzenie na kobiety. Więcej ludzi cierpi na świecie z powodu otyłości niż z głodu. Ciąża u słoni trwa aż 616 dni. Wiedzieliście, że na początku McDonald's sprzedawał hot dogi w swoim menu, a dopiero później przerzucił się na hamburgery? Aż 1/4 tlenu jest produkowana przez lasy amazońskie, właśnie dlatego powinniśmy je chronić. Coca-Cola zawdzięcza swój kolor barwnikom, gdyby nie one, byłaby ona zielona. Choć mi osobiście pasowałby taki kolor. To wszystko w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam odpowiada i czy chcielibyście więcej takich filmów. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.